Cześć, siemaneczko, z tej strony no ja, yellowek, nie już żółty DC, tylko #yellowek. Tak. Od dzisiaj nazywam się yellowek, no bo od dzisiaj na moim kanale powracam, ale nie jako żółty DC, tylko jako yellowek, no to więc sobie zapamiętajcie. Zrozumiano? No dobra, wiadomo. Mój kanał, no miał przerwę, miałem problemy, znaczy, no miałem problemy z pewnymi dwoma youtuberami. Z Bezkumplami i z Piłkarskim Zwiadem. Teraz to Benio FIFA, ale mniejsza z tym. Akurat tak. Pamiętacie, miało być 30 łapeczek w górę, no ale nie zrobiliście tego, więc to mnie bardzo zasmuciło. I postanowiłem się z wami pożegnać i przejść na emeryturę. Oficjalnie odwołuję moją emeryturę i powracam. No bo wiadomo, chciałbym po prostu, no wiecie, widzowie, no cóż, jakby wam to powiedzieć, że po prostu no akurat tak bardzo chciałem prowadzić ten kanał, no ale myślałem, że znowu pojawią się te problemy, ale no postaram się, aby tak nie było. I tym razem nie będę się aż tak mocno przejmować tymi problemami i będę bardziej mocny. Skip the Sigma z ty... <laughs> Jezu. Miałem przestać z tymi żartami, ale no dobra. I tak, i oficjalnie żółty DC powraca. Jak to zwykle, wiadomo, trzeba kiedyś wrócić. Nawet wtedy, kiedy się zapowiada, że zapowiada się swój koniec, ale nie ze mną takie numery. Ja jeszcze będę długo prowadził ten kanał Żółty DC, znaczy się yellowek. Będzie on długo przytrzymywany. No bo tyle jest takich ciekawych premier do omówienia. I znaczy, no po prostu tyle seriali wyszło, takich jak no dwa odcinki The Amazing Circus, piąty i już szósty wyszedł. Jeszcze jutro, nie zależy, kiedy wy to oglądacie, ma wyjść 21. odcinek sezonu czwartego Disventure Camp z naszą finałową szóstką, czyli z Amelie, Jade, Isabel, Anastazja i Logan oraz Hannah. I tak. Więc Ja, jakbyście nie wiedzieli, na kogo obstawiam, wiem, kto kolejny odpadnie, no to więc obstawiam, że kolejna zostanie wyeliminowana Hanna. Fani Hany, przepraszam, ale no to jest moja teoria. Ale również 3 stycznia ma wyjść piąty sezon Disventure Camp, które, no, zdradzę wam, że mi się, no, mało podoba, bo dlatego, że pojawiły się tam postacie, które najbardziej nie zasłużyły. Znaczy, no dobra, oprócz Ross, ale znowu dostajemy tego Kidosa Fiora. No nie mówię tutaj, że Fiorę nie lubię, ale no serio, znowu ona. Wolałbym bardziej zamiast tej Lily. Bo myślałem, że pojawi się Lily, Nick, Drew, a Karol? Only Cartoons, za Karol wam nie wybaczę. Za brak Karol w tym sezonie totalnie wam nie wybaczę. Ta postać zasługuje na to, by pojawić się. Karol ze wszystkich uczestników zasługuje. Nie serio, Karol w 100% zasługuje, a zamiast tego dostaliśmy powrót Aidena. Za Ali, no mogę im wybaczyć. Za Lake, tak średnio, bo znowu ona się pojawia. Wiadomo, ulubienica wszystkich, ale no dobra, widzowie, dajmy szansę tym, którzy w ogóle się nawet w All Stars nie pojawili. A trzeci sezon, no troszeczkę zawiodłem się, bo z trzeciej obsady dostaliśmy jedynie no trzech uczestników. Benjiego, Natalię oraz Spencera. Ale no dobra. Ale no dobra, dobra. I tak, jeszcze mamy jednego tajemniczego uczestnika. Kto to będzie? Bo ja mam jednego uczestnika, czyli Zejda. Nie wiem, czy go obstawiam, że on może wrócić jeszcze w piątym sezonie, ale dobra. Nowa obsada. Będę z wami szczery, że ona mi się tak nie podoba. Jedyna postać, która mi się tam spodobała, jest ten Ren. Ale na przykład AV, Muda i Ara. Co? Ja tego nawet nie rozumiem. Muda i Dunia. Co to za imiona? Gdyby to postać zamiast Dunia nazwali Duna, to bardziej bym to zrozumiał, ale Dunia? Że co? Ludzie, ja nie chcę się czepiać, ale no dobra. Również z wieści za niedługo mamy dostać 10 września nowy odcinek Helluva Boss. O nazwie Misja Zero, ale to już mówiłem. Akurat na Prime najpierw się pojawi, potem na YouTubie. Serio, potem na YouTubie.
I tak. Jeszcze dostaliśmy sneak peeki do drugiego sezonu Hazbin Hotel, który ma się pojawić, ogłaszam, 29 października tego roku. Więc ja się nie mogę strasznie doczekać. Normalnie się nie mogę doczekać. Również dostaliśmy pierwszy trailer nowej serii od VivziePop. Vivian, w końcu nie tworzysz tylko Heraverse i od ponad horrendnych 6 lat tworzysz coś nowego, a nie tylko Helluva, Hazbin, Helluva, Hazbin, Helluva, Hazbin. Tylko dostaniemy Homestuck, czyli adaptację komiksu, który również nazywa się Homestuck. Komiksu nie czytałem, od razu mówię, ale będę tu serię oglądał. Oczywiście tym bardziej będę czytać komiksu, bo będę wiedział, co się wydarzy w tej serii. I tak. I oczywiście Homestuck to ma być seria VivziePop stworzona nie przez Spindra Horse, tylko przez Spindra Rule, czyli to ma być taki glitch production z VivziePop, który ma pomagać innym ludziom tworzyć animacje. Mam nadzieję, że jeszcze Spindra Rule stworzy jeszcze drugą serię, a jeżeli nie, to już nie nasz problem. Ale dobra. Więc co my mamy jeszcze tutaj do gadania? O tak, jeszcze 27 września ma się pojawić dziewiąty odcinek Miraculous sezon 6 pod tytułem Mr. Agrest. Panie Boże, do jakiego grzechu nas to wszystko zaprowadziło? Czemu nie ma starej animacji? Co było nie tak z tą starą? Teraz jesteśmy nową animację. Co? To nie mówię, a wina, że na przykład taka Marinette i Adrien i Natalie wyglądają niczym ze Strażaka Sama. Po prostu nowa animacja to nie jest nowa animacja, to jest po prostu brainrot wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Przepraszam, że to hejtuję, ale no niestety nowa animacja jest tak horrendna, że płakać mi się chce, kiedy to oglądam. Jezu, ludzie. I jeszcze ten cringe. Jezu, to w Miracle może czasami się pojawiał tam cringe, ale w sezonie 6 jest to za wiele, za dużo tego. I cóż. I co możemy jeszcze dostać? Wkrótce. Na pewno drugiego sezonu Murder sobie dostaniemy.
Ale może jest jakaś mała nadzieja. Proszę, Liam, nie opuszczaj nas. I tak, i niedawno dostaliśmy plakat. No, Dream, no, dostaliśmy niedawno plakat Knights Guinevere. I serio mocno nie mogę się doczekać. Bo przyznaję, cieszę się, że VivziePop tworzy serię i oraz Glitch tworzy swoją pierwszą serię 2D, czyli Knights of Guinevere. I tak, i Knights Guinevere to wiadomo, dostaliśmy jego plakat stworzonego przez jakiegoś losowego typa. I tak, i wiadomo, czasami dostawaliśmy takie plakaty, na przykład z przypadków Murder Drones, The Gaslight District oraz The Amazing Star Circus. Ale teraz dostaliśmy w końcu z Knights Guinevere. Czy to oznacza, że seria jest coraz bliżej? Bo mi się wydaje, że tak. Obstawiam, że tak gdzieś wyjdzie w listopadzie. Tak, w listopadzie ona wyjdzie. Hashtag listopad. I cóż, i chciałem wrócić. I chcę serio mocno wrócić. I tak dalej. Ale i tak powracam. Tutaj nie musicie mi żadnych łapeczek w górę dawać. Ale byłoby mi miło, gdybyście dali. Ale nie za to, że muszę wrócić, tylko za to, że mnie lubicie, mam nadzieję. I subujcie ten kanał. I tak. I co jeszcze chciałbym omówić? Tak, jeden bardzo wielki film, który znajduje się na Netflixie, czyli uwaga, dym, dym, K-pop Demon Hunters. Tak, K-popowe łowczynie demonów. To musi zostać omówione. To jest takie arcydzieło. Jakbyście nie wiedzieli, to K-pop Demon Hunters stworzyło Sony Animation albo Sony Pictures. Nie wiem, która wersja się wymawia, ale okej. I tutaj Sony normalnie się postarało i strasznie jestem z nich dumny. I przyznaję, że Sony, za to Sony nie można oskarżyć. Sony, jesteście 10 na 10. No, oczywiście to stworzyli jakiś film o nazwie Fixed. Boję się tego oglądać, więc nie będę. Tak. Ale dobra, my teraz gadamy o K-pop Demon Hunters i zdradzę wam od razu, że ten film poleca się oglądać. Jest on dostępny na Netflixie za darmo. No, oprócz Netflixa, bo za Netflixa musisz płacić ileś tam złotych miesięcznie. Polecam ten film oglądać. No bo to jest takie zaje fajne. I tak, i pora przejść do innych animacji indie, takich jak The Gaslight District. Oczywiście pamiętacie, zapomniałem to wspomnieć, że właśnie dostaliśmy informację na temat tego, że właśnie odcinki The Gaslight District będą wychodziły teraz rzadko, że długo będziemy czekali na odcinki, póki nie ukończą The Amazing Child Circus. I tak, zostało to oficjalnie potwierdzone i tak dalej.
I gdyby na przykład, jak wiemy, Glitch chyba będzie dawało Knights of Guinevere oraz The Gaslight District, no, na swoje produkcje. Znaczy, tak. Będzie dawało na swoje platformy streamingowe. Znaczy, no na obce platformy streamingowe, no bo ale teraz będą później znajome. Jezu, człowieku. Uspokój się. No przepraszam, wiadomo, kiedy dużo się gada, to się wiadomo, słowa się mylą, ale dobra, mniejsza z tym. Oczywiście tak, dużo osób mówi, czasami, no raz tak usłyszałem, że The Gaslight District może trafić na HBO Max. Tak. Ale według mnie bardziej by tutaj do The Gaslight District pasowałoby Canal Plus. Nie wiem czemu, ale Canal Plus by pasowałoby do The Gaslight District, gdyby tam miałoby trafić. A Knights Guinevere, no jedynie gdzie by mogło trafić, to na Disney Plus. Czemu? Bo tak. Wiadomo, na Disney oczywiście Dana Terrace, czyli że twórczyni Sowiego Domu, tam jest Sowi Tom. A ona ma być twórczynią Knights Guinevere, więc to logiczne, że może się pojawić w 100% na Disney Plus. Tak. I oczywiście się serio mocno nie mogę doczekać na przykład przyszłych produkcji. I mam nadzieję, że dużo rzeczy dostaniemy. I tak, oczywiście. Kiedy obstawiałbym pilot Homestuck? No, obstawiałbym gdzieś tak luty, że wyjdzie, ale no serio to co dopiero wychodzi. Ale dobra. A wiecie, co jest lepsze w Homestucku? To, że jednego z bohaterów będzie dubbingował tak zwany Toby Fox. Czyli Tobiasz. Nie znam, no wiadomo, nazwiska tego autora, tak zwanego Undertale. Ale dobra, jak wiemy, Toby Fox stworzył dwa gry, Undertale oraz tym drugim Deltarune. Oczywiście Undertale'a znam i nieraz w niego grałem. No Deltaruna, no praktycznie nie gram w to, ani tak do końca nie znam. Ale wiem na pewno, że to chyba jest jakiś sequel Undertale'a. No wiadomo, że się dzieją chyba w tym samym uniwersum. No tak. Niedawno powstało ich trzeci i czwarty chapter naszego Deltaruna. I oczywiście przyznaję, że to jest naprawdę, no niewiadoma gra, bo ja nawet ją nie znam, ale pewnie wy większość ją znacie, więc możecie mi napisać w komentarzu, co to jest. Ale troszeczkę ją znam. Tutaj gra się podobnie jak do Undertale, ale no, bardziej to się znam na Undertale'u. <clears throat> Tak. I jeszcze wiadomo, że chciałbym bardzo mocno zobaczyć Jak to wszystko będzie wyglądać w jeszcze Knights Guinevere, bo jak wiemy, Knights Guinevere oczywiście będzie wychodziło chyba no szybciej od The Gaslight District, bo ją tworzy osobna firma, osobna grupa ludzi i tak. The Gaslight District tworzy ta sama grupa ludzi, co no po prostu tworzył Glitch razem z The Amazing Circus, a Knights Guinevere tworzy ekipa Dany Teres, czyli pewnie ludzie odpowiedzialnych za Sowi Dom. Ale mniejsza z tym. Jakby co, to Sowiego Domu nigdy nie oglądałem. No czasami tam się trafiały, no oczywiście takie no chwilowe fragmenty na YouTubie znajdywałem i oglądałem, ale nie do końca. Do Sowim Domu to się średnio znam, niektórych bohaterów znam i tak dalej. I tak. I twórczynią, wiadomo, Dana Terrace jest, która będzie tworzyła tak zwane Knights Guinevere. I tak, ale co z tier listą postaci z Disventure Camp na moim kanale? Oczywiście, ona dalej jest planowana, ale no nadal pojawi się gdzieś w październiku, może i nawet w listopadzie. Na pewno nie w wrześniu. No we wrześniu mamy tyle pracy, na przykład piąty odcinek The Amazing Circus i 6 września nowy Helluva Shorts. Tak, nowy Helluva Shorts, który ma wyjść. Dym, dym, dym. Właśnie, no wiadomo, 6 września. I on ma być bardziej taką rybacką misją, w której pojawi się Blitz, Mili oraz Moxie. Moxie będzie przebrany za mafiozę niczym Crimson, czy jego stary. A Mili i Blitzo będą łowili ryby. Tak. Zamiast normalnie pracować, to będą łowili ryby, jak szaleńcy. Tak, widziałem sneak peeki. I pora przejść dalej. Tak. Co z bezkumplami i Benio FIFA? Meń u Beńka, nie wiem, co się tam dzieje. Umiętówy, bez kumpla, Patryka i tak dalej. No, oczywiście tam wbił już 2000 subów. Znaczy, jakich 2000? 1000, 2000 czy coś. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Musiałbym jeszcze raz sprawdzić. 2000 albo chyba 1000, chyba. Ja tam nie wiem, dawno niego nie zaglądałem. Wiem na pewno, że teraz Ziobro, teraz to już jest Sofix. Tak, zmienił sobie nazwę kanału i teraz tworzy Sofiksowice. Czy Sofiksowo? Tak, chyba Sofiksowo. I cóż.
Ja też zmieniłem nazwę, czyli yellowek. I od dzisiaj yellowek będzie dla was nagrywał filmy. Tak. Będę chciał się starać was uszczęśliwić, abyście na moim kanale nie nudzili się, się świetnie bawili. Tak. Yellowek to już teraz yellowek. Oczywiście wcześniej nazywał się żółty, ale przez to, że był problem z znajdywaniem mojego kanału, no to więc dodałem DC, czyli że skrót Disventure Camp. Mam nadzieję, Patryk lub Miętuwa lub BS Kubel, że nie będziesz bez przerwy to mówić, że DC to jest skrót od Discorda. Że bez przerwy mówił, że DC, ci że żółty Discord. To oznacza Disventure Camp, człowieku. No, ale zmieniłem to na yellowek, bo to by było bardziej atrakcyjne. Tak. Pełnoprawnie. To kanał się nazywa yellowek, a nie żółty DC. Żółty DC dziwnie brzmiał, więc wolę na yellowek. Ha, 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 ha. No to więc tak. Teraz nazywał się yellowek. Oczywiście troszeczkę zmieniłem na moim kanale. Dodałem kartę społeczności, abyście tam dodawali różne fanarty lub jakieś tam rzeczy. Co tam chcecie. I tak. I jeszcze zanim przejdziecie dalej, to dodajcie subika i łapeczkę w górę. Napiszcie coś fajnego w komentarzu, byłoby mi miło. Nie tylko, że Sigma, Filar i tak dalej. Tylko na przykład fajnie, że wracasz, jupi, lub może, że przepraszam, że ciebie nie subowałem, ani nie łapkowałem. Ale no dobra, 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 nie będę się już was widzów czepiał, ani dręczył i tak dalej. I cóż. I przyznaję jedno, że teraz powracam. I jakie są plany? Cóż, mój kolejny film to na pewno będzie piąty odcinek Dramy z Grzegorza Sklenio, który po prostu ominąłem. Mam teraz pewien plan, teraz go wymyśliłem, że może zrobimy dwa analizy, piątego odcinka i szóstego. To nie jest taki głupi pomysł. Potem zrobimy analizę piątego i szóstego Helluva Shortsa. To jest fajny pomysł. Potem pojawi się pilot Talon. Zazywał jeszcze, że no niestety, ale tej serii jeszcze nie oglądałem. No coś tam słyszałem. No część ją oglądałem, ale ją nie skończyłem. Więc muszę skończyć. No troszeczkę mało mnie ciekawi seria o dinozaurach. I o nie wiadomo czym, ale fajnie ją spróbować. Fajnie po prostu zobaczyć tą serię, która dosyć, no przyznaję, może być nawet przepotężna i może być na przykład lepsza od takiego Lackadaisy, Ramshackle i tak dalej. Innych tam produkcji indie. I cóż. I potwierdzam jedno, Że po prostu indie produkcje są naprawdę ciekawe, bo mamy na przykład Hazbin, Helluva, Murder Drones, The Amazing Shark Circus, The Gaslight District i wkrótce Knights Guinevere i za niedługo również Homestuck. I jeszcze Lackadaisy, Ramshackle i Talon i Disventure Camp. I tak. Może będziecie chcieli jakieś materiały z Lackadaisy lub Ramshackle, bo to przyznaję też również ciekawe produkcje. I mam nadzieję, że wam się spodobają, że będę je nagrywać, bo przyznaję, że Lackadaisy oglądałem to i naprawdę to nie jest nudna ani głupia seria, jest warta do oglądnięcia. Oczywiście Ramshackle tam troszeczkę oglądałem, znam tam bohaterów i tak dalej. I mam nadzieję, że to naprawdę będzie bardzo dobry powrót. I tak. I jeszcze pod koniec września chciałbym omówić K-pop Demon Hunters. Tak, to musi się pojawić. K-popowe łowczynie demonów, może tak gdzieś pod koniec września. Potem, no, jeszcze w październiku coś się, jakiś animowy film pojawi z teoriami na temat Hazbin Hotel i Knights Guinevere. I to tyle z odcinka, do zobaczenia później i pa pa!